Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie Maryi wraz z komentarzem Luz de Maryi po orędziu. Umiłowane dzieci mego niepokalanego serca, przyjmijcie błogosławieństwo moje, waszej matki, która was kocha. Przyjdźcie do mnie, abym was zaprowadziła do mego boskiego Syna Jezusa Chrystusa. Każdy zna dobro, które uczynił, i zło, które spowodował. Wzywam was, by już teraz żałować za grzechy, abyście nie żyli w grzechu. W przeciwnym razie grzech coraz bardziej i bardziej skłania was ku złu i zamętowi. Lud mego Syna musi pozwolić sobie być wolnym od przywiązania do grzechu w tym czasie tak delikatnym dla ludzi. Demon nie tylko krąży dookoła. Pierwszy list świętego Piotra pięć, osiem, dziewięć. Lecz szarżuje na moje dzieci i prowadzi je, uwiedzione, w morze najohydniejszych grzechów z powodu skłonności do grzechu tego pokolenia. W tej bitwie pomiędzy dobrem a złem, Księga Apokalipsy dwanaście, siedem, siedemnaście. Lud mego Syna jest okaleczony. To nieustannie sprawia, że mój boski Syn cierpi z powodu braku duchowych sił obronnych u jego dzieci. Owszem, posuwacie się naprzód, ale ku lękowi i przerażeniu, ku którym jesteście kierowani. Ludzkie postępowanie jest niepewne z powodu chwiejnej wiary, jaką posiadacie. Z tego powodu nie jesteście ani zimni, ani gorący. Księga Apokalipsy trzy, szesnaście. Dzieci mego niepokalanego serca. Ta obecna wojna ma w swoim sercu religię, pragnienie człowieka, by rozprzestrzenić swoją religię, która nie jest tą, którą założył mój Syn.
Dzieci mego niepokalanego serca, odmawiajcie różaniec święty. Jest to pilne wobec nadchodzącego cierpienia. Tyleż próśb o nawrócenie każdego z was, ale nie byliście posłuszni. To doprowadza was do oczyszczenia na poziomie światowym. Nic nie będzie takie, jak wcześniej. Nic. Boleję z powodu tak wielkiego grzechu, przez który mój syn jest tak obrażany. Ja, jako matka, ostrzegam was, a nie słuchacie mnie. Ani gdy stoicie wobec nowej zarazy, ani wobec klęski głodu, ani wobec widma wojny, która niepowstrzymanie posuwa się naprzód. Nie słuchacie mnie. Były ku wam kierowane kolejne wezwania, ale nie chcecie wierzyć. Wręcz przeciwnie, buntujecie się i będziecie cierpieć z powodu wyrządzenia tak wielkiej zniewagi. Módlcie się, dzieci. Módlcie się za Europę. Wojna będzie w niej postępować naprzód, a najbardziej we Włoszech. Módlcie się, dzieci. Módlcie się. Demon czyni spustoszenie wewnątrz kościoła mego Syna. Módlcie się. Módlcie się, dzieci. Módlcie się. Dzieci, musicie się nawrócić wobec tak wielkiego cierpienia, które się zbliża. Módlcie się, dzieci. Módlcie się. Ileż dusz się potępi, odsuwając na bok wiarę w mego boskiego Syna. Módlcie się, dzieci. Módlcie się. Módlcie się. Módlcie się. Dzieci moje, wojna wydaje się statyczna, ale tak nie jest. Posuwa się naprzód, niepowstrzymanie. Módlcie się sercem. Módlcie się. Bądźcie bardziej duchowi i módlcie się. Żywioły powstają przeciw ludzkości z większą siłą. Módlcie się, dzieci. Odmawiajcie różaniec święty. Dzieci, chodźcie w dobru. Pragnijcie dobra dla swoich braci. Czyńcie dobro. Przed dobrem zło ucieka.
Bądźcie ludźmi niezłomnej wiary w ochronę mego boskiego Syna. Jego przenajdroższa krew was ochrania. Niech wiara w was się nie zmniejsza, lecz niech się wzmacnia. Ludu mego Syna, nie jesteście sami. Módlcie się sercem, a nasze najświętsze serca będą was bronić w każdej chwili. Bądźcie ludźmi adoracji i uwielbienia. Bądźcie ludźmi nadziei pokładanej w obietnicach, które otrzymaliście. Błogosławię was, dzieci. Okrywam was moim matczynym płaszczem. Mama Maryja. Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Komentarz Luz de Maryi. Bracia, każde słowo, jakie objawiło nam niebo, jest manifestacją Bożego miłosierdzia, które wobec sytuacji, z jaką mierzy się Jego lud, rozświetla drogę i ostrzega nas, abyśmy zareagowali i działali zgodnie z Bożą wolą. Choroby przeszłości ponownie rosną w siłę, a jest tak, ponieważ w niektórych laboratoriach przenieśli je w teraźniejszość. Nasz Pan Jezus Chrystus, szesnastego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego. Mój lud musi być silny, musi stawiać opór i nie tracić wiary. Nasz Pan Jezus Chrystus, dwunastego stycznia dwa tysiące dwudziestego. Znajdujecie się w stanie przejścia z tego, czym byliście jako ludzkość, do tego, czym będziecie jako część tak zwanego nowego porządku świata, który nie jest moją wolą. Nasz Pan Jezus Chrystus, siódmego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Ludzkość kieruje się tam, gdzie pozbawią was wolności, możliwości poruszania się, własnego myślenia i człowiek przystanie na wszystko, byle przetrwać. Najświętsza Maria Panna, dwudziestego dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Amen.